Weronika, po pierwsze dobrze Cię widzieć już w jedenastce. Powiedz, jak zdrowie, jak dyspozycja po tej dłuższej przerwie.
Przede wszystkim miło to słyszeć, że fajnie mnie widzieć na boisku. Mm, zdrowie, no powiedzmy, jest coraz lepiej. Wiadomo, jeszcze nie do końca na sto procent, ale cieszy mnie fakt, że wracam.
Wygrywamy z Beniaminkiem z Radomia cztery do jednego. No, zgodzisz się z tym, że pierwsza połowa była zdecydowanie lepsza od drugiej, gdzie musimy z tego wyciągnąć pewne lekcje.
Y, tak, zgodzę się z tym, że pierwsza połowa była lepsza, choć też nie do końca można powiedzieć, że narzuciliśmy swój styl grania, bo no trochę za wolno przegrywaliśmy piłkę, ale w drugiej no trzeba przyznać, że przeciwnik wyszedł trochę wyżej na nas, gdzie zaczęła się wkradać taka niepewność u nas i no musimy wyciągnąć wnioski po tym spotkaniu i skupić się na następnym przeciwniku.
Wygrywamy trzecie domowe spotkanie. Ważne jest to, że jesteśmy konsekwentni od początku sezonu, no i strzelamy bramki jeszcze w poprzednim sezonie. Nie zawsze było tak dobrze.
Tak, tak, to najważniejsze, że strzelamy te bramki. Szkoda, że nie wykorzystujemy wszystkich sytuacji, tak jak chociażby moja sytuacja, <laughs> nie będę ukrywać, ale cieszy fakt, że strzelamy i no, mało tracimy też. No, szkoda dzisiaj tej straconej, bo uważam, że no, nie powinna być stracona, ale no, dalej pracujemy i skupiamy się na tym, aby nie tracić.
Czeka nas mecz z kolejnym Beniaminkiem Ligi z Tczewa. To już zapowiada się trudne wyjazdowe spotkanie, bo ten zespół pokazał, że potrafi walczyć w lidze.
Tak, to będzie, uważam, że coś cięższe spotkanie niż dzisiaj, ale y, jak narzucimy swój styl grania, to jestem pewna o wynik.
Dzięki.
Dzięki.